Jestem w stanie zrobić to tylko w tym aspekcie, jeżeli masz jakieś ograniczenia ruchowe. Czyli wiesz, jakaś grupa mięśniowa jest silniejsza, jakaś jest słabsza i czegoś od ciebie trener wymaga, ty bardzo chcesz to zrobić, ale ty nie jesteś w stanie tego tak naprawdę zrobić, bo to wynika z tego, że łańcuch jest źle poukładany, nie? Więc chciałbym zdiagnozować przede wszystkim te właściwości czynnościowe mięśnia, żeby wychwycić, czy mamy do czynienia z jakąś głęboką asymetrią, czy ten mięsień, wiesz, jest tak skrajnie pospinany, że wiesz, możemy przewidywać i wtedy poprzez takie, wiesz, często subtelne ćwiczenia będziemy w stanie sprawić, że troszeczkę inny ten program wgramy <laughs> do mózgu, nie? Bo nie jesteś w stanie, wiesz, co innego jak robisz ćwiczenia bardzo statyczne, bo to nie chodzi o, wiesz, aspekty stabilizacji, tylko to chodzi o aspekty synchronizacji. Ja się w ogóle jak gdyby nie martwię o ten silnik, wiesz, ja się w ogóle jakby nie martwię o ten aspekt jak gdyby wytrzymałości. Ja tu pod tym względem wiem, że z pewnością przy twoim charakterze po prostu się go przygotuję, wiesz, nie? I będziemy wykorzystywali technologię do tego, żeby weryfikować to, jak się czujemy. No to jest tak jak z Adamkiem, nie? Adamek zawsze się czuł fantastycznie, nie? Niezależnie od tego, czy miał CRP, markery zapalne, wiesz, 7 i kinazę na 12-13 tysięcy, to on po tym biegu w górach no, zawsze czuł się wspaniale, zawsze tak mówił, ale to tylko wynikało z tego, że jest głowa, że on jakby przywykł do tego, że ciężko trenuje, że
Że tak ma być.
tak ma być, a tak nie ma być, nie? I to go jak gdyby na pewnych etapach ograniczało.
Będziemy nad wszystkim pracować, nad tym, nad czym trzeba, także czy technika, czy tutaj fizyka, także nad wszystkim będziemy pracować. Tego, czego mi brakuje.
No, Michał poprosił mnie o to, żeby pomóc mu na tym jego etapie kariery, w którym się znajduje, więc zrobię wszystko, co w mojej mocy, co potrafię, czego nauczyłem się, by pomóc mu, no, jako zawodnikowi rzeczywiście bardzo perspektywicznemu.
To jest Boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.